W piątek czternastego stycznia bieżącego roku w Domu Kultury miało miejsce kolejne spotkanie z cyklu Osobowości.
Pomysł powstał po, po takiej dużej wystawie, którą zorganizowaliśmy jeszcze z panią Mirką Żydek. Zorientowałam się, że mamy w Łęczycy, z Łęczycą związanych naprawdę mnóstwo świetnych osób, świetną biografią i, i, i postanowiłam to wykorzystać, stąd pomysł na ten cykl właśnie.
Tegorocznym gościem była siostra Magdalena Śmiałowska z Domu Zakonnego Sióstr Urszulanek w Łęczycy.
No nie ukrywam, że siostra Magdalena była taką osobą, o której myśleliśmy od samego początku.
Wspaniały życiorys siostry Śmiałowskiej oraz jej wielkie poświęcenie dla dzieci zasługują na najwyższy szacunek i budzą podziw wielu pokoleń Polaków, którzy mieli zaszczyt poznać siostrę osobiście.
Nazywam się Marta Roze i chodziłam do przedszkola sióstr Urszulanek. Gdy siostra Magdalena przychodziła do nas do przedszkola, wtedy bawiliśmy się w różne zabawy, w kółku śpiewaliśmy i tańczyliśmy, bawiła się z nami.
Podczas spotkania zorganizowanego przez Dom Kultury zebrani mieli okazję poznać najważniejsze fakty z życia Magdaleny Śmiałowskiej.
Ale to nie było takie łatwe, bo kontrola była zawsze i zawsze pilnowali, żeby nie było coś takiego, nie, co niepotrzebnego.
Cieszymy się, że Łęczyca ma tak wspaniałych ludzi.